Winorośl Allwood to kolejna winorośl w naszym cyklu o winoroślach. Dzisiaj porozmawiamy o jej ciemnych gronach, które świetnie nadają się na spożycie prosto z krzewu, przetwory, a nawet lekkie czerwone wina. Dodatkowo roślina dosyć mocno rośnie, jest mrozoodporna. Co prawda w zimniejszych rejonach Polski można przez pierwsze lata je okryć, ale dalej świetnie się sprawdzi jako roślina nawet ozdobna, ponieważ jesienią pięknie się przebarwia. No ale creme de la creme, czyli owocowanie, pojawia się mniej więcej w połowie września i do nawet połowy października możemy zobaczyć owoce właśnie Allwooda na krzewie. Mamy jeszcze dwie zalety Allwooda przed sobą, mianowicie to, że nie dość, że skórka jest taka cieniutka, fajna, to jest to roślina bezpestkowa. Także jeżeli szukacie bezpestkowych, ciemnych winorośli, to jak najbardziej Allwood jest dla Was, zwłaszcza jeżeli dopiero zaczynacie przygodę z winoroślami, ponieważ jest ona jak najbardziej odporna na choroby. A jeżeli chcecie więcej tego typu filmów, zasubskrybujcie ten kanał i widzimy się w następnym materiale. Cześć!